Jak każdego poniedziałka, niedźwiadek Marek przygotowywał się do szkoły.
Cześć, witajcie! Wybieram się do szkoły. Spakowałem książki, zeszyty, śniadanie i jeszcze zabiorę ze sobą mój nowy telefon!
Marek zawsze chodził do szkoły ze swoją przyjaciółką Zuzią, więc i tym razem wybrali się razem.
Zobacz, Zuziu, co ze sobą wziąłem dzisiaj do szkoły.
Zuzia była bardzo ciekawa, co to może być.
Co takiego, co takiego? Spójrz, to jest mój nowy telefon.
Marek był tak pochłonięty zabawą telefonem, że nie zauważył zbliżającego się samochodu.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the window, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. It's a perfect colored sea. Extreme ways that held me, they held me out late at night. Extreme places I had gone, they'd never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming home. Extreme worlds alone, did you ever like it then? I stand in line for this.
Że to tylko złamanie nogi. Marek miał dużo szczęścia.
There's always room in life for this.
Dobrze, że Markowi nic nie grozi, ale było blisko.
Oh, babe. Oh, babe. Then it fell apart. It fell apart. Oh, babe. Oh, babe. Then it fell apart. It fell apart. Extreme sounds have told me, they held me down every night. I didn't have much to say. I didn't give up the light. I closed my eyes, I closed myself and closed my world. Never opened up to anything oh, that could get me at all.